Nazwa film pojawia się niemalże zawsze, gdy wspomina się o przypadkach kontaktu naszych przodków z pozaziemskimi istotami. Jednakże czym tak naprawdę były owe istoty? W głównym kanonie Pisma Świętego pojawiają się one co najwyżej kilka razy i są określane mianem upadłych aniołów bądź gigantów. Zgodnie z Biblią zamieszkiwali oni ziemię obiecaną na długo zanim pojawili się tam pierwsi Izraelici. film pojawiają się po raz pierwszy w Księdze Rodzaju tuż przed historią Arcynoego, gdzie opisywana jest geneza ich powstania. A kiedy ludzie zaczęli mnożyć się na ziemi, rodziły im się córki. Synowie Boga, widząc, że córki człowiecze są piękne, brali je sobie za żony, wszystkie jakie im się tylko podobało. A w owych czasach byli na ziemi giganci, a także później, gdy synowie Boga zbliżali się do córek człowieczych, te im rodziły. Byli to więc owi mocarze, mający sławę w dawnych czasach. Zgodnie z powyższym fragmentem, film mieliby więc być hybrydami aniołów i ludzi, charakteryzującymi się ogromnym wzrostem i siłą. Po raz drugi i ostatni słyszymy o nich w księdze liczb, w której szpiedzy wysłani na zwiat omawiają ich wielki wzrost w stosunku do przeciętnego człowieka. Kraj, któryśmy przeszli, aby go zbadać, jest krajem, który pożera swoich mieszkańców. Wszyscy zaś ludzie, których tam widzieliśmy, są wysokiego wzrostu. Widzieliśmy tam nawet olbrzymów, onakici pochodzą od olbrzymów, a w porównaniu z nimi wydaliśmy się sobie jak szarańcza i takimi byliśmy w ich oczach. Mimo wszystko, najwięcej informacji na temat biblijnych gigantów można wziąć z apokryficznej księgi Enocha. W naszym kręgu kulturowym mało kto słyszał o tym proroku, a to dlatego, że jego teksty zostały wyłączone z kanonu Pisma Świętego w okolicach IV wieku naszej ery. Enoch, lub inaczej Henoch, był preziadem Noego oraz prorokiem, który dzięki swojej wielkiej przyjaźni z Bogiem, jako pierwszy człowiek dostąpił w niebo wstąpienie. W swojej najbardziej kontrowersyjnej księdze, zwanej Księgą Obserwatorów, opisywał on grzechy popełniane przez aniołów i prawdziwe kulisy za istnieniem biblijnego potopu. Kiedy ludzie rozmnożyli się, urodziły im się w owych dniach ładne i piękne córki. Ujrzeli je synowie nieba, aniołowie, i zapragnęli ich. Jeden drugiemu powiedział, chodźmy, wybierzmy sobie żony z córek ludzkich i spłoćmy sobie dzieci. Szemichaza, który był ich dowódcą, powiedział do nich, Obawiam się, że może nie zechcecie tego zrobić, że tylko ja sam poniosę kara za ten wielki grzech. Wszyscy odpowiadając mu rzekli, przysięgnijmy wszyscy i zwiążmy się przekleństwami, że nie zmienimy tego planu, ale doprowadzimy zamiar do skutku. Następnie wszyscy razem poprzysięgli i związali się wzajemnie przekleństwami. Było ich wszystkich dwustu. Zstąpili na Ardis, szczyt góry Hermon, nazwali ją górą Hermon, bowiem na niej przysięgli i związali się wzajemnie przekleństwami. Wzięli sobie żony, każdy po jednej. Żeby do nich chodzić i przystawać z nim. Nauczyli je czarów i zaklęć i pokazali im, jak wycinać korzenie i drzewa. Zaszły one w ciąże i zrodziły wielkich gigantów. Ich wysokość wynosiła 3000 łokci. Pożerali oni wszelki znój ludzki, a ludzie nie potrafili ich utrzymać. Giganci obrócili się przeciwko ludziom, aby ich pożreć. I grzeszyli przeciwko ptakom, zwierzętom, gadom i rybom. Pożerali mięso jedni drugich i pili nich krew. Wtedy ziemia poskarżyła się na nieprawych. A Zazel nauczył ludzi wyrabiać miecze, sztylety, tarcze i napierśniki. Pokazał im metale i sposób ich obróbki, bransolety i ozdoby, sztukę malowania oczu i upiększania powiek, bardzo cenne i wyszukane kamienie i wszelki rodzaj kolorowych barwników. I świat uległ zmianie. Nastała wielka niegodziwość i wielki nierząd. Pobłądzili, a wszystkie ich drogi stały się zepsute. A Mezarak wyuczył zaklinaczy i nacinaczy korzeni. Armaros nauczył odklinania. Barakiel wychował astrologów, Kokabiel złowieszczów, Tamiel wyuczył astrologów, a Sradel nauczył dróg księżyca. Ludzie ginąc wołali, a głos ich doszedł do nieba. Wówczas Michał, Gabriel, Suriel i Uriel spojrzeli z nieba i ujrzeli wielką ilość rozlanej krwi na ziemi i wszelką niegodziwość, jakiej dokonywano na ziemi. Powiedzieli jeden do drugiego, niech zniszczona ziemia zawoła głosem ich krzyków aż do bramy niebios. A teraz wam to, o święci niebios skarżą się dusze ludzi, mówiąc zanieście naszą skargę przed najwyższego. Rzekli do Pana. Panie Panów, Boże Bogów, królu królów, twój chwalebny tron trwa po wszystkie pokolenia świata, a Twoje imię jest święte i wychwalane przez wszystkie pokolenia świata, błogosławione i chwalebne. Tyś wszystko uczynił i władza nad wszystkim jest Twoja. Wszystko jest jawne i otwarte przed tobą i widzisz wszystko i nie ma niczego, co mogłoby być przed tobą ukryte. Zobacz więc, co uczynił Azazem, jak nauczył wszelkie niegodziwości na ziemi i odsłonił odwieczne tajemnice przechowywane w niebie. Semjaza nauczył zaklęć, ten, któremu dałeś władzę, aby panował nad tymi, którzy są z nim. Po spółu poszli do córek ludzkich i spali z tymi kobietami i stali się nieczyści i objawili im te grzechy. Kobiety zrodziły gigantów i przez to cała ziemia napełniła się krwią i niegodziwością. Teraz zaś dusze zmarłych wołają i skarżą się, aż do Bram niebie skarga ich dotarła, bo nie mogą przemóc niegodziwości popełnionej na ziemi. Ty wiesz wszystko, zanim coś się stanie i znasz ich sprawcę, jednak nic tam nie mówisz. Co mamy z nim począć? Wówczas najwyższy, wielki i święty odezwał się. Posłał Arsia Dajora do syna Lemecha, mówiąc mu, powiedz mu w moim imieniu, ukryj się. Wyjaw mu nadchodzący koniec, albowiem cała ziemia zostanie zniszczona. Na całej ziemi nastanie potop i to, co na niej się znajduje, ulegnie zniszczeniu. A teraz naucz go, jak ma uciec i jak jego potomstwo ma przeżyć na ziemi. Następnie pan powiedział do Rafała. Zwiąż Azazela za ręce i nogi i wrzuć go do ciemności. Otwórz pustynię, która jest w Dudael i wrzuć go tam. I rzuć na niego chropowate i ostre kamienie i przyklej go ciemnością. Niech tam przebywa na zawsze. Przykryj jego oblicze, żeby nie mógł widzieć światła, i żeby w wielki dzień sądu mógł być wrzucony do ognia. Ożyw Ziemię, którą zniszczyli aniołowie, i zapowiedz uzdrowienie Ziemi, albowiem ja ożywię Ziemię tak, że nie wszyscy synowi ludcy wyginą z powodu wszelkiej tajemnicy, którą aniołowie dali poznać i nauczyli swych synów. Cała Ziemia została zrujnowana nauką dzieł Azazela i Jemu przepisz cały grzech. Pan powiedział do Gabriela, wystąp przeciwko bękartom i rozpustnikom, przeciwko synom nierządu i zgładź synów nierządu i synów czuwających z pośrodku ludzi. Odeśli ich, poślij ich jednego przeciwko drugiemu, niech się wygubią w bitwie, bo długość dni nie będzie im dana. Będą się oni wszyscy prosić, bo spodziewają się życia wiecznego i że każdy z nich będzie żył 500 lat. A do Michała, pan powiedział, idź powiadom semiaze i innych, którzy są z nim, którzy połączyli się z kobietami i ulegli z nim, zepsuciu i z wszelką ich nieczystością. Kiedy wszyscy ich synowi wzajemnie się pozabijają i kiedy ujrzą zniszczenie swych umiłowanych, zwiąż ich na siedemdziesiąt pokoleń pod wzgórzami ziemi, aż do dni sądu i ich spełnienia, aż dopełni się sąd przeznaczony na całą wieczność. W owych dniach zaprowadzą ich do otchłani ognia na męki i zostaną zamknięci w więzieniu na całą wieczność. Wówczas Szemichaza zostanie spalony i unicestwiony wraz z nimi. Zostaną razem związani aż do końca wszystkich pokoleń. Zniszcz wszystkie dusze lubieżne i synów czuwających, bo zepsuli oni ludzi. Zniszcz wszelkie zło z powierzchni ziemi, a wszelkie złe dzieło ustanie. Niech pojawi się roślinna sprawiedliwość i prawdę, a czyny staną się błogosławieństwami. Sprawiedliwość i prawda będą sadzić w radości na zawsze. A teraz wszyscy sprawiedliwi ocaleją i żyć będą tak długo, aż zrodzą tysiące. Wszystkie dni ich młodości i ich starości dopełnią się w pokoju. W owych dniach cała ziemia napełniona zostanie sprawiedliwością, i cała zostanie zasadzona drzewami i napełni się błogosławieństwem. Zasadzą na niej wszelkie przyjemne drzewa, zasadzą na nie winorośle, a winorośl, która zostanie na niej zasadzona, wyda obfity owoc. Wszelkie nasienie, które na niej będzie posiane każda miara wyda tysiąc, a każda miara oliwek wyda dziesięć bat oliwy. Wy natomiast oczyście Ziemię z wszelkiego zła i z wszelkiej nieprawości, i z wszelkiej nieczystości, którą przyniesiono na Ziemię, usuncie je z ziemi. Wszyscy synowi ludcy będą sprawiedliwi, i wszystkie narody błogosławić i służyć mi będą. Ziemia zostanie oczyszczona z wszelkiego zepsucia, z wszelkiego grzechu, z wszelkiego gniewu i z wszelkiej udręki. Nie ześlę więcej na nią potopu po wszystkie pokolenia na wieki. Oczywiście dzisiaj trudno jest powiedzieć, czy zapiski z księgi Enocha to rzeczywiste odzwierciedlenie wydarzeń, które miały miejsce na Ziemi. Definitywnie zawarta w niej historia daje jednak do myślenia i skłania do refleksji nad tym, dlaczego cała ta księga została wykluczona z pisma świętego. Jeżeli uznamy, że Nephilim to rzeczywiście przedstawiciele obcej cywilizacji, to jak wpływa na nasz obraz postrzegania postaci Boga?